Właśnie rozmawiamy z panem Czesławem Szarkowskim, byłym radnym Mędrzechowa. Sesja skończyła się ostatnia pana 3 dni temu. Właśnie prosiłbym jeszcze o kilka zdań wspomnień.
Proszę Państwa, część mojego życia, ponad 70 lat, to jest Ochotnicze Straże Pożarne. W 1959 roku wstąpiłem do Ochotniczej Straży Pożarnej. Brałem czynny udział w pierwszej budowie remizy murowanej, bo była drewniana szopa. Później poszedłem do wojska, przychodząc z wojska, byłem w Giżycku w 11 Pułku Czołgów Średnich. Jak przyszedłem z wojska, aktywnie pracowałem. Straż, remiza była moim drugim domem. Przez 35 lat byłem kierowcą samochodów strażackich. Przez 35 lat drugie byłem komendantem Gminnej Straży Pożarnych. 16 lat byłem prezesem jednostki OSP Mędrzechów. Brałem udział w wszystkich budowach. W 1991 roku dostaliśmy samochód z Komendy Wojewódzkiej Straży Pożarnej w Tarnowie, przekazany przez Komendę Wojewódzką Policji w Krakowie. To była ta słynna polewaczka. I na nim oczywiście jeździłem i za mojej jeszcze z kadencji był sprzedany do Radomia jako zabytek. Przez te wszystkie lata naprawdę w 1991 roku żeśmy dostali ten samochód Jelcz. Hydromin 2 420 Jelcz. Rozpoczęliśmy rozbudowę remizy, dobudowa dużego garażu, żeby na ten samochód zmieścić. Zaplecze kuchenne od razuśmy zrobili w tym czasie i powiększyliśmy tam świetlicę, ubikację i tak dalej. Wszystkie te prace, no po prostu byłem jakby inicjatorem tego. Nie mówiąc o sprzęcie, który był potrzebny przy budowie i tak dalej. Pewnie robili to koledzy, robili to druhowie, ale jako inicjator, jako to naprawdę dbałem o to. Oczywiście wójtowie też pomagali, to tak Jerzy Mleczko, który był do 2006 roku, jak i Krzysztof Korzec, który jest obecnie po nim od 2006 roku. Mam wiele odznaczeń strażackich. Mam medal Chomicza, mam złoty znak związku, mam z województwa tarnowskiego, jeszcze zasłużony dla województwa tarnowskiego.
Mam podziękowania za 16-letnią obecność w Zarządzie Wojewódzkim Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Tarnowie. Mam podziękowania też za tyleletnią, zdaje się 14 lat było. Byłem członkiem Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego w Tarnowie. To mam oczywiście podziękowania, mam różne te. W każdym bądź razie, oprócz tej pracy w straży, nie wiem, czy wszystko powiedziałem, mam tych różnych pracy społecznych. Przez 14 lat byłem prezesem Gminnej Spółki Wodnej jako młody chłopak. Od 83 do 94 roku. Spółka prężnie działała. Oczywiście teraz w tej chwili nie istnieje, rozleciało się to wszystko. No, nie ma ludzi, nie ma po prostu, no są pewne przepisy też. Przez 15 lat byłem przewodniczącym Rady Banku Spółdzielczego w Mędrzechowie. Brałem udział z Michałem Kolaną, prezesem ze Szczucina, w łączeniu tych banków, bo musieliśmy się połączyć do Szczucina, bo byśmy byli sami, nie wytrzymali. Oczywiście coś chciałem powiedzieć. Mam też odznaczenia oczywiście bankowe, zasłużony dla banków spółdzielczych, Złoty Znak Związku. No i wiele odznaczeń, których po prostu nie będę tu wymieniał. W każdym razie wydaje mi się, że spełniłem swoją rolę jak należy. W strażach przecież były różne sytuacje, i ćwiczenia, i zawody, i powiedzmy różne tego. W 80 roku obchodziliśmy 80-lecie działalności Ochotniczej Straży Pożarnej w Mędrzechowie. Też chodziłem za tym, nie sam, bo mi tam kolega pomagał. Stworzyłem drużynę młodzieżową strażacką, gdzie oczywiście moi dwóch najstarsi, córka i syn, już byli w pierwszej tej drużynie w 80 roku. Zakupiliśmy dla nich mundurki oczywiście, nawet pamiętam za swoje pieniądze. Także to się dosyć długo kręciło. Teraz od nowa widzę, jest młodzieżowa drużyna pożarnicza. Młodzi druhowie tam zorganizowali, no bo ja już się oczywiście jakoś wyłączyłem i bardzo dobrze, że to jest. No, były też starania o ten samochód duży.
To jest samochód kupiony oczywiście, to jest z Niemiec. 157 500 zł było za niego dane. No ma pewne, samochód nie ma kilometrów, ale po prostu się czasem psuje, bo no jest tych lat parę i powiedzmy takie gumowe wężyki wszelkie, czy to, no to oczywiście oni ulegają jakby nie korozji, tylko no, niszczeniu, pękają czy co, jest trochę kłopotu. No w 2008 roku no byłem inicjatorem też całym, załatwiliśmy samochód marki Ford. Ford, oczywiście już wójt oczywiście już był nasz Korzec. Byliśmy osobiście, ja, on i jeszcze tam naczelnik z Mędrzechowa w Częstochowie go odebrali i służy do dzisiaj. Dobry samochód ma oczywiście ma no, pompę wysokiego ciśnienia, ma ten agregat prądotwórczy, no wiele tych, tego i 200 litrów wody jest na nim zainstalowane na takie pierwsze uderzenie przy trawach, przy tym. Także uważam, że za te lata tym młodym druhom no, zostawiliśmy, bo to by było nieładnie, że mówię o sobie, z kolegami starszymi, którzy już nie żyją albo żyją jeszcze, ale już z mojego wieku już jest kiepsko. Także nie mamy się czego wstydzić. To, cośmy robili, naprawdę tego. Nie mówiąc o tych asfaltach na placu no, dojazdowym do garaży. Tośmy, tam jest wspólny dojazd, bo bank spółdzielczy ma tam jakby, to się nazywa ta, no, służebność wjazdu, wyjazdu, ma tam bramę z naszego przejazdu i oczywiście jak my pierwszy asfalt robili, to Kolano przeznaczył na to, pamiętam, pół pieniędzy, to było wtedy chyba 5000 złotych, my drugie 5. Mówimy o asfaltach, to dzisiaj to jest suma <laughs> śmieszna, a mówimy o asfaltach. No, ale zrobione i później drugi raz była poprawka. No teraz ta kanalizacja troszkę psuje, ale uważam, że to wszystko się unormuje i będzie dobrze. No, dziękuję bardzo.
Czy było takie zdarzenie podczas tych wszystkich lat, które związane z pracą Rady, które panu najbardziej utkwiło w pamięci?
Wie pan co, no, tak najbardziej w toku, powiedzmy, mojej pracy, no to tak w 2005 roku, jak zmarł Jan Paweł II, pamiętam, to był taki wstrząs dosyć duży. I tam w księdze pamiątkowej wpisałem pięknie ten dzień, godzinę, dzień 2 kwietnia, 9:42, o ile się nie mylę. I to było takie, to była akurat nie sesja, to my uczyli pamięć. Kto chciał, dałem księgę, puściłem, żeby się powpisywali radni czy dyrektorzy szkół, przedszkoli, żeby to upamiętnić jakoś po prostu tego. Także, że tego. No oczywiście w 2006 roku wójt gminy i też 2 kwietnia, mówię o Jerzym Mleczko, byłym wójtem, no został wylew mocny i do dziś, powiedzmy, jest bardzo chory. No, bardzo dobrze nam się pracowało przez 12 lat do 94 roku, do 2006 byłem przewodniczącym rady, a później jeszcze po dwóch kadencjach byłem jeszcze raz 4 lata, to w sumie 16 lat. Także zebrało się tego 34 lata dokładnie. A proszę pana, jeszcze panu powiem jedną rzecz. Bardzośmy przeżyli łączenie gminy ze Szczucinem. Zrobiono tutaj u nas, po prostu sfałszowano protokół i konkretnie mnie dopisano, podpisano, a ja byłem wtedy w Warszawie na Okęciu. Musiałem to udowodnić. Tu prokuratorzy przyjeżdżali, pisma, składałem podpisy, no i jednak uznali wszelkie badania, że tak. No i udowodniłem, że byłem w Warszawie, byłem nieobecny na sesji. I ten głos jeden zawaliżył, żebyśmy poszli do Szczucina. 6 lat byliśmy w Szczucinie. I proszę pana, przez 6 lat ja miałem żuka sześciosobowego i Bolek Skowera, kolega druh, miał Nysę. Te ręce po Warszawie wszędzie jeździły. Wtedy, kto wtedy, powiedzmy, gdzie kobiety jeździły, ilu było kierowców, powiedzmy, żeby po prostu pokierować to. No ja robiłem to, delegacje jeździliśmy, pomógł nam bardzo. Marszałek Malinowski, to był marszałkiem Sejmu, Stanisław Gucwa, on był prezesem Naczelnego Komitetu Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego. Bardzo nam ci ludzie pomogli. Ludomir Stasiak, który kończył studia z magistrem Mieczysławem Ziętarą, jest zmarłym niedawno.
Nauczycielem i bardzo, bardzo zasłużonym człowiekiem. W każdym razie, że jakbyśmy byli się nie starali, to ta gmina by nigdy do Mędrzechowa nie wróciła. Nigdy. Bo proszę pana, w Botwinowie była gmina, widzi pan, 10 km od Żabna, 11. I tam już ta gmina nie wróciła i nigdy nie wróci. Nigdy. I jeszcze jedna mi się nasuwa, jedna mi się jeszcze nasuwa rzecz. No nie, no tak człowiek taki umysł ma.
A czy udowodniono, kto sfałszował wtedy ten pana podpis?
Tak udowodniono, ale jak, że tomografię różną, tą tak, że nie było mowy. No. I oczywiście, jeżeli był fałsz, ja pamiętam, był wojewoda Sokołowski, Krzysztof Wróbel, mój kuzyn nawet, on był wojewódzkim radnym, interpelację oczywiście zgłaszał. To pamiętam raz, ale my jak była sesja Wojewódzkiej Rady, tu jeszcze w Tarnowie, tośmy delegacja cała jechała, 9 osób, czy moim żółkiem 6 osób minimum, na to, żeby być na sesji. Wojewoda Sokołowski się nazywał, do kuzyna mówi tak, ja pana każę aresztować. Nie, a myśmy, spokojnie. No bo był naprawdę za tym byli, żeby już ta gmina, żeby to nie ruszać, nie tego. Ale zrobiliśmy swoje, jest gmina, niech pracują, niech szczęśliwie to będzie, tak żeby po nas pozostałość była dobra. No, jeszcze, kurczę, coś miałem na myśli. No nie mogę sobie zmysłowić. Ale ja myślę, że tego dosyć sporo jest, nie?
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Bardzo. Ja też bardzo dziękuję panu.
Dziękuję pięknie.
Życzę wszystkiego najlepszego.
Dużo zdrowia.
Dobrze, dziękuję bardzo.